Która z osób jest zwolniona z obowiązku korzystania z pasów bezpieczeństwa w czasie jazdy samochodem osobowym? A. Każdy pasażer na tylnym siedzeniu pojazdu. B. Każdy pasażer w trakcie spożywania posiłku. C. Kobieta w widocznej ciąży.
Mhm. Żadnych zwolnień odnośnie umiejscowienia, jeżeli chodzi o zapinanie pasów, czy z przodu, czy z tyłu nie ma, więc odpowiedź A e, jest nieprawidłowa. Jeżeli chodzi o pasażera, który spożywa posiłek, mhm, też nie ma takich zapisów. Natomiast ewidentnie jednym z przyczyn do tego, aby być zwolnionym z obowiązku zapinania pasów, jest bycie w ciąży, ale też zawsze to podkreślam, widocznej ciąży, dlatego że no tak naprawdę wszelkiego rodzaju organy, mm, które są uprawnione do kontrolowania ruchu drogowego i, i też w tym państwa mają mieć szansę na oko ocenić, że ta pani jest w widocznej ciąży, więc, więc z tego zwolnienia może skorzystać. Ale też przypominam o adapterach. Są specjalne adaptery, które zupełnie inaczej naprężenie pasów rozkładają i zwolnienie z obowiązku nie wyklucza ich użycia, natomiast ten adapter chroni i dzięki temu jest się bezpieczniejszym na pewno niż zupełnie bez pasów.